Dzień dobry, Mateusz Bensz. Świąteczną atmosferę możemy poczuć już w Legnickiej Palmiarni, a ja zapraszam na informacje telewizji Dami. A dziś w informacjach Mikołaj w legnickich placówkach oraz przygotowania do Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. szóstego grudnia święty Mikołaj stara się odwiedzić wszystkie grzeczne dzieci. Niestety czasem nie jest w stanie dotrzeć osobiście, ale na szczęście ma swoich wiernych pomocników. Podobnie jak w ubiegłych latach władze miasta obdarowały najmłodszych z legnickich placówek opiekuńczo-wychowawczych. W tym roku rozdano ponad sto pięćdziesiąt paczek mikołajkowych. W rolę świętego wcieliła się prezydent Dorota Purgal.
Pan prezydent wytypował tym razem mnie y, jako taką asystentkę Mikołaja do tego, aby y, no właśnie obdzielić nasze dzieciaki y, paczkami, słodyczami głównie. Y, No bo cóż, to są takie, takie momenty, w których y, chciałoby się dzieciom nieba uchylić, ale, ale oczywiście to, co możemy zrobić, to możemy takimi symbolicznymi paczkami te dzieci obdarować.
Asystenci Mikołaja dotarli w tym roku do pięciu placówek wychowawczych. Było wśród nich pogotowie opiekuńcze, gdzie w zamian dzieci odśpiewały zimowe piosenki.
Pomoc jest duża i bardzo oczekiwana. Dzieci się przygotowały, dzieci ćwiczyły, oczekiwały Mikołaja i myślę, że sprostały oczekiwaniom, jako że bardzo przeżywały wizytę. Były tutaj, wyglądały, przygotowały się. No i z uciechą będą oglądały, cóż ten Mikołaj w tym roku nam przyniósł. Myślę, że te paczki i te tradycje należy kultywować, jako że one tutaj dopełniają nam tych dobrych uczynków.
Wiele uśmiechu wywołała także wizyta w zespole placówek specjalnych. Na co dzień w internacie przybyło około trzydziestu małych podopiecznych.
Dzieci zawsze bardzo z tych paczek się cieszą i zawsze na nie czekają, bo to już jest właściwie taką tradycją, że pan prezydent tutaj lub pani prezydent właśnie te paczki tutaj dzieciom przynoszą.
Wśród obdarowanych były także dzieci z domów dziecka.
Bardzo czekały na to, żeby e, otrzymać paczki, żeby usłyszeć parę ciepłych, miłych słów i tak się właśnie dzisiaj stało. To taki no, piękny czas i taki czas wyczekiwań, e, czas jakichś nadziei, które, które być może się spełnią i jak widać się dzisiaj właśnie spełniły.
Mikołaj nie zawsze zdąży, aby szóstego grudnia obdarować wszystkich. Od wielu lat ma kilku swoich pomocników, dzięki czemu uśmiech może pojawiać się na twarzach dzieci, które z różnych przyczyn nie mogą liczyć w tym przypadku na pomoc rodziców. W rolę świętego Mikołaja wcielają się także studenci. Żacy z Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej imienia Witelona zorganizowali zbiórkę, dzięki czemu mogli pomóc niepełnosprawnej dziewczynce. Od kilkunastu lat studenci pomagają Mikołajowi. Byli w wielu instytucjach. Mikołajkowa czapka szóstego grudnia zagościła na głowie samego Witelona. Samorząd studencki zaangażował się w pełni w działania charytatywne. Żacy wśród swoich braci zbierali pieniądze od ponad miesiąca. Udało się nazbierać ponad dwa tysiące złotych.
W tym roku udało nam się przeprowadzić akcję mikołajkową. Zebraliśmy pieniążki dla biednej dziewczynki, która ma zanik mięśni. Za pieniądze zebrane mogliśmy kupić najpotrzebniejsze rzeczy, żeby mogła funkcjonować.
Wśród darów były także maskotki i środki higieny. Wszystko trafiło do niepełnosprawnej z Grzymalina. dwudziesty piąty finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy już za miesiąc. Harcerze szukają wolontariuszy, którzy pomogą w przeprowadzeniu zbiórki pieniędzy i organizacji całego wydarzenia. Powoli kształtuje także się lista i program artystyczny na piętnastego stycznia.
Choć z roku na rok przybywa przeciwników Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy Jurka Owsiaka, to charytatywne wydarzenie ma nadal mnóstwo zwolenników. Niedawno mówiliśmy o rozdzieleniu puli pieniędzy z poprzedniej orkiestry i o tym, że Legnicki Szpital kolejny raz znalazł się na liście placówek, które WOŚP obdaruje znaczną kwotą na zakup sprzętu medycznego. Teraz wspólnie z Hufcem Z H P zachęcamy do zgłoszenia się do grupy wolontariuszy na dwudziesty piąty finał orkiestry. Żeby zostać wolontariuszem WOŚP, wystarczy pobrać ankietę ze strony hufca w w w kropka legnica kropka z h p kropka p l, Wypełnić ją i odesłać na adres komendanta hufca piotr kropka szymanski małpa z h p kropka net kropka p l. Trzeba też dołączyć swoje zdjęcie o rozdzielczości nie mniejszej niż osiemset na sześćset pikseli formatu J P G, które jest niezbędne do wykonania identyfikatora. Ci, których bardziej interesują wydarzenia artystyczne niż bycie wolontariuszem w Dniu Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, mogą już liczyć na wstępne informacje od organizatora, jakim jest Legnickie Centrum Kultury.
Zrobimy to tak jak w ostatnich latach, czyli we współpracy z Galerią Piastów. Będzie gwiazda bardzo, myślę, ciekawa gwiazda, której och, dawno nie było w Legnicy, bardzo dawno. Będzie to kobieta, doskonale, myślę, rozpoznawalna, natomiast jeszcze czekamy na podpisanie wszystkich szczegółów. Zapraszamy wszystkich, którzy mają coś ciekawego, zwłaszcza znane osoby, do przekazywania nam darów tutaj do Legnickiego Centrum Kultury na licytację.
Licytacje będą prowadzone zarówno w Dniu Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy ze sceny, jak i internetowo.
Policjanci z Legnicy zatrzymali do rutynowej kontroli Mazdę, w której podróżowało kilka osób. W trakcie działań kierowca dziwnie się zachowywał. Dziewiętnastoletni mieszkaniec powiatu jaworskiego miał przy sobie narkotyki, a część z nich ukrył w bieliźnie. Można było z nich uzyskać sześćdziesiąt pięć porcji narkotyków. Grożą mu za to trzy lata więzienia. Dziś w programie W Otwarte Karty naszym gościem będzie Państwowy Inspektor Sanitarny Jacek Watral. Tematem rozmowy będzie niedawne zamknięcie przedszkola numer dziewięć, nawyki, jakich powinniśmy uczyć dzieci, a także wspominać będziemy najgorsze sytuacje z legnickiej przeszłości, w których interweniować musiał sanepid.
Zdarzyło się tak, że po prostu jedno z dzieci bardzo miało przebieg ostry, wylądowało w szpitalu. Szpital zrobił badania w kierunku właśnie obecności salmonelli, nas poinformował. Myśmy niezwłocznie podjęli interwencję, zrobiliśmy kontrolę w tym przedszkolu i okazało się, że w próbce żywności z obiadu badania laboratoryjne wykazały obecność pałeczek salmonelli. No i w związku z tym podjęliśmy decyzję o zamknięciu tego przedszkola i przebadaniu. I muszę panu powiedzieć, że na dzień drugiego grudnia wygląda to tak, że na sto dwanaście przebadanych dzieci u siedemdziesięciu jeden jest potwierdzenie.
A czyli, czyli liczba jeszcze wzrosła, tak?
Wzrosła, bo te badania to są takie, że każde dziecko musi trzykrotnie być przebadane.
Naszą redakcję odwiedziły po raz kolejny przedszkolaki. Dzieci z przedszkola numer dziesięć, będąc w naszym studiu, odśpiewały mikołajkową piosenkę. Zobaczcie Państwo sami, jak wyglądało to okiem naszej kamery.
Wszystkie dzieci Mikołaja kochają, wszystkie dzieci na niego czekają. Moc prezentów każdemu przyniesie, Każde dziecko z prezentów się cieszy, a Mikołaj, choć siwą ma brodę, to wśród dzieci wciąż czuje się młodo. Wszystkie głaszcze po twarzach, prezentami obdarza i o każdym pamięta w te święta.
Jeszcze raz zapraszam Państwa na program W Otwarte Karty. To już wszystkie informacje na dziś. Dziękuję za uwagę. Do widzenia.